W dwa tysiące dziewiętnastym roku obchodzimy sto trzydziestolecie istnienia naszej jednostki. To szczególna duma i zaszczyt być spadkobiercą naszych druhów poprzedników, często ojców, dziadów i pradziadów, którzy organizowali dla Czerska oraz jej mieszkańców fundamenty strażackiej służby, którzy uczyli nas, jak chronić życie, zdrowie, a także mienie współmieszkańców. Jesteśmy winni im dzisiaj wdzięczność i szacunek oraz modlitwę za ich spokojną, wieczną służbę.
W tej mszy świętej modlimy się w sposób szczególny za tych ojców założycieli, którzy mimo różnych trudności pragnęli, pragnęli walczyć o to, żeby móc służyć, chociaż nie pozwalano im na początku.
Dlatego znoszę wszystko przez wzgląd na wybranych.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
I to już wszystko dobrze? No Państwu udane.
Druhom strażakom, druhom ochotnikom dziękuję też za bezinteresowność, bo wszystko, co robicie, robicie całkowicie bezinteresownie. Jesteśmy my, mieszkańcy gminy Czersk, bardzo za to wdzięczni. Życzę Wam również, aby w przyszłości, kiedy będziecie ruszać do akcji, żeby te akcje przeprowadzone były w bezpieczny sposób, żebyście zawsze cali i zdrowi wracali do jednostki, a potem do domów.